Króciutki short dla Was. Spójrzcie. 30 minut expa i 45 739 golda na plusie. Tak to się dzieje, jak jesteśmy na dobrej miejscówce. I mam... O, i zobaczcie, 62 tysiące wpadło właśnie w tej chwili. I mam 127 level rycerz. Brain Deady. A one cały czas, jak to się mówi, uciekają ode mnie. W Liberty Bay jest ten respawn. Akurat zobaczcie, dzisiaj nikogo nie ma, bo ludzie mówią, a tu się nie opłaca, jak nie ma żadnych bonusów i w ogóle nie, jak nie ma podwójnego respawnu. No i nikogo nie ma tutaj, nie? Wszyscy sobie gdzieś tam indziej. No wiadomo, mam 233 tysiące expa na godzinę mi pokazuje tutaj. To nie jest dużo, ale jeśli chodzi o zarobek, bardzo fajnie. Można sobie uzbierać kaskę, kupić sobie lepsze itemy. Zobaczcie, następny. Już mam 77 tysięcy. Wiecie, jak potrzebujecie lepszej zbroi, lepszego ekwipunku, nie? Od kogoś odkupić, no to nikt wam tego za darmo nie sprzeda, tak? Więc trzeba lecieć i trzeba sobie zapracować na to. Dlatego są takie respy stworzone od tego. I to się samo stworzyło. To Chipsoft nie chciał tego tworzyć. Chipsoft tylko zrobił, a ten i ten item będzie do nasyceń. No tak, a wiesz, tysięczne levele, tam 800 chcą mieć nasycenia, no to niech płacą, tak? No bo oni tam gdzieś zabijają takie potwory, gdzie ponoć mają lepszy loot i więcej zarabiają. Ja nie wiem, bo nie mam takiego dużego levela. Tylko cosik mało ci tysięczni robią filmów na YouTubie, właśnie takich poradników jak moje. Bo moje poradniki to są takie szczere, nie? Jeżeli masz 130 level blisko rycerzyka, śmiało idź tym rycerzykiem na Brain Dead i tam chuć sobie, farm sobie exp.
Pomalutku zawsze idzie. Jeżeli pójdziesz na mocniejsze potwory i się wywalisz, to wiedz, że stracisz na expa, nie? Na łacinie, nie? A grunt to i mieć troszkę expa i zarobić też, nie? O i zobaczcie, następny. Już mam 91 tysięcy. Ja myślę, że do 100 tysięcy w pół godzinki na pewno bym zarobił tyle tutaj. Nie ma problemu. I następny jest. I to jest fajne, że jak ekspię tu rycerzem, to mam co robić na bieżąco, non-stop. Non-stop tutaj są te brain deady. Nie za dużo, nie za mało. W sam raz, zobaczcie, tutaj już dwa mam na klatę, nie? A tam już na pewno przeszedł na prawą stronę i tam już czekają na mnie następne. No i już następny tutaj, to co mówiłem. No ja sobie działam, pozdrawiam. Zaglądajcie na mój kanał, subskrybujcie. Na razie.